Witam Cię, Teresko, witamy wszystkich naszych słuchaczy. Dzisiaj poruszymy temat starzenia, starości. Brzmi to może jakoś tak niemiło ten temat, ale to wcale nie musi być niemiły wiek i wcale nie ma z tego powodu problemu. Zobaczcie, ja mam w tej chwili, no w marcu skończę 67 lat. Dzieci odchowane, można powiedzieć samodzielne, wnuk odchowany, czas wolny dla siebie. Nie ma obowiązków, człowiek już nie pracuje zawodowo, mamy tam sobie jeszcze jakąś tam działalność, ale zawodowo nie pracujemy i jest tyle wolnego czasu, że naprawdę można go sobie pięknie zagospodarować. Jeździmy z mężem na rowerach, ja jeżdżę na rolkach, jeżdżę na łyżwach, teraz w Kołobrzegu nam nowe lodowisko otworzyli, no to trzeba będzie koniecznie się tam wybrać i zobaczyć. Na basen, na saunę, no jakieś gdzieś na spacery chodzimy, od czasu do czasu gdzieś się wyjedzie. No staramy się ten nasz wiek starczy jakoś ładnie <laughs> zagospodarować, bo wcale nie, dla nas to wcale nie jest wiek starczy. Czujemy się super, nic nam nie dolega, nic nas nie boli, nigdzie nam nie strzyka. Po prostu czujemy się, jakbyśmy byli w wieku, no nie wiem, 30-40 lat. I to naprawdę, ja mówię szczerą prawdę, to jest możliwe, tylko jest na to sposób. Tereska, teraz ty coś powiedz.
Tak, powiem, ale powiem jeszcze od początku. Dzień dobry wszystkim, witam Cię również. Powiem, że wiek 50 plus czy 60 plus to jest naprawdę spore wyzwanie dla organizmu. Zachodzą bardzo duże zmiany w naszym ciele, wygasają hormony i zaczynają się problemy. To są właśnie te plusy i minusy na jakimś etapie życia. Ale my porozmawiajmy o tym tak w gronie kobiet. Ile razy stałyśmy przed lustrem i tak krytycznym okiem patrzyłyśmy na tę istotę, którą tam widzieliśmy i co sobie myślałyśmy? No, że starość Panu Bogu się nie udała, ale udało się to fotobiomodulacji opóźnić ten proces, zatrzymać postępujące zmiany w organizmie. Mają naprawdę wspaniałą technologię, która pobudza wygaszone albo może nie wygaszone, tylko właśnie z wiekiem, kiedy giną pewna aktywność w naszym organizmie, to mają technologię, która pobudza to wszystko i odzyskujemy naprawdę wiele. Takim na przykład, my mamy na przykład w organizmie peptyd GHKU. Występuje u nas w ślinie, w tkankach. Co on robi? Stymuluje produkcję kolagenu, elastyny. A właśnie w tej technologii jest taki plasterek, który właśnie pobudza to. On po prostu pobudza to światłem i naprawdę widzimy to sami. Wygładzają się zmarszczki przez to, że jest pobudzona synteza kolagenu i elastyny. Działanie jest przeciwzapalne i antyutleniające. Fenomenem jeszcze tego peptydu GHKU, o tym mówię, CU, przepraszam, GHCU, GHKCU. Fenomenem tego peptydu jest to, że on wysyła sygnał do naszych tkanek w celu ich naprawy. I na przykład tutaj w dużym stopniu można spowolnić osteoporozę z wiekiem. Także naprawdę ta fotobiotechnologia oczyszcza organizm, no stawia nas, to znaczy może przywraca nam miniony czas, przywraca nam te piękne lata, które, jak to wszyscy mówią, już się nie wrócą, ale tak właściwie to nie jest, bo czy na przykład nie jest to piękne, gdziekolwiek jesteś zobowiązana do podania PESEL-u i widzisz, jak na przykład osoba zza biurka kieruje do ciebie delikatnie wzrok, czy twój PESEL jest adekwatny do twojego wyglądu. <laughs> Nie, nie, nie jesteśmy próżni. Każdy chce dobrze wyglądać, bo chcemy spowolnić ten proces, bo kiedyś też byliśmy piękni, młodzi. I przy tej technologii odzyskujemy, jak już powiedziałam, ten błysk w oku, ten wigor. I na przykład nasz wnusio czy wnusia już nie może ci powiedzieć SKS babciu, no bo naprawdę powstrzymuje nas przed tą starością. Tutaj mamy naprawdę naszą szansę, by zmienić swoje samopoczucie. Fotobiotechnologia uwolni nas od tego. To znaczy ja wiem, bo ja się oklejam, więc co mogę powiedzieć? Nie ma stresu, nie ma bezsenności, śpię jak dzieciątko. Naprawdę, działam na najwyższych obrotach, jakby można to powiedzieć, bo dodaję energii. I zróbmy coś dla siebie. Musimy sami to po prostu poczuć. A kiedy poczujemy, jak to przykleimy? Więc przyklej, poczuj, poleć. Ja mogę życzyć tylko powodzenia. To jest na przykład ciężkie jeszcze, że pewien wiek ciężko się bierze na nasze barki, bo zegar biologiczny tyka. Ile nam zostało, to tylko wie ten tam na górze. Dlatego Technologia pięknie oczyszcza organizm. Przy obecnym nowoczesnym stylu życia wszyscy wiemy, co się dzieje w powietrzu, w wodzie, w żywności. Spróbujmy się oczyścić. Wystarczy na przykład taki wellness sobie zrobić na 3 miesiące. Poczujecie wszyscy sami, że działają naprawdę te plastry i człowiek jest bardzo szczęśliwy, że wchodzi w to. Wiele osób o tym mówi. Także ja to też polecam. Dziękuję.
No, dziękuję, bardzo ładnie to ujęłaś. Jeszcze coś takiego tutaj powiem, bo kiedyś taka znajoma powiedziała mi, wiesz, bo po 50 to już się inaczej liczy lata. Jak inaczej? No się liczy, jak masz na przykład 51, no to wtedy liczysz do setki, to masz wtedy 49 do setki. No więc ja w tej chwili, skoro mam powiedzmy 66, to znaczy, że ja mam 34 do setki. Ja kiedyś słuchałam tak jako to żart, że to taki żart jest, ale teraz no to wierzę w to, że tak jest, naprawdę. Może nie wyglądam na 34 powiedzmy, ale stosując jeszcze dłużej tą technologię, no ja ponad rok stosuję. I naprawdę osoby, które mnie znają, to są zdziwione, że ładnie wyglądam. Zresztą ja mam jakiś tam taki filmik jeszcze starszy, tam zresztą zdjęcia wam też popuszczam, jak wyglądałam na przykład jeszcze 1,5 roku temu, 2 lata temu, 3 lata temu, mogę wam zdjęcia puścić. No to normalnie tragedia. Nienawidziłam do lustra patrzeć, bo wyglądałam jak taka stara, naprawdę taka staruszka, taka, no mówię, pomarszczona, no to było straszne. A tutaj odzyskałam swoją wagę, bo ja byłam bardzo chuda w ogóle. No one działają cudownie i wszystkim polecam. Kto chce jeszcze poczuć się młodo, to po prostu dzwońcie, dostaniecie namiary, jak to wszystko kupić, jak dobrać, żeby to było fajnie, bo to trzeba jeszcze umieć dobrać, to nie tak o kupić z brzegu gdzieś tam, tylko po prostu dowiedzieć się, jak stosować.
Tak, tak, to mogę jeszcze coś króciutko.
No proszę, proszę.
Tak, tak, jeszcze chciałabym coś dodać, że na przykład ostatnio firma też wypuściła kremy, które są na produktach naturalnych, są naprawdę wspaniałe i gwarantują, i to naprawdę musi tak być, bo ja to wiem po sobie, 98% wchłanialności. Więc to, co zastosujesz, to po prostu tak, ale widzisz, na przykład krem pod oczy ma ten peptyd GHK-CU i on robi też dużą robotę w tym kremie pod oczy.
Witaminy C, prawda? Wchłanialność witaminy C też. Tak.
Także naprawdę bez parabenów, bez środków konserwujących, bez innych jakichś szkodliwych dodatków, naprawdę próbujcie, dowiedzcie się. Polecam.
To dziękujemy bardzo za uwagę. Dziękuję Ci, Tereska, za te ładne słowa tutaj, które mówiłaś na temat naszej technologii. No i wszystkim polecamy. Nie zastanawiajcie się, za telefon i dzwonić.
Dziękuję.
Dziękuję.